Witajcie serdecznie na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj przedstawię Wam przepis na pyszny drink mango lassi, idealny na letnie upały. To jest drink z maślanki oraz z kawałkami mango. Już Wam pokazuję, co będzie nam potrzebne. Będzie nam oczywiście potrzebne mango. Ja mam zamrożone mango 150 gramów. Oprócz tego mam 200 ml maślanki oraz 150 gramów jogurtu naturalnego. Do tego posypuję cynamonem oraz cukrem waniliowym i wszystko blenduję blenderem. I zaczynamy od wlania maślanki i jogurtu do kawałków mango. Dosypujemy cynamonu i przelewamy drink do szklanki. Do tego rurka i jeszcze troszeczkę cynamonu na wierzch. I nasz drink jest gotowy. Najlepiej smakuje schłodzony, podany prosto z lodówki. I zachęcam Was do kopiowania tego przepisu. Będę się ogromnie cieszyć z lajków, jeśli ten filmik się Wam podobał. Zapraszam Was również do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych naszych filmików. Do następnego razu. Cześć!